Wczoraj wieczorem wracałem do domu i patrzę, pusty bak, myślę sobie, zatankuję, a później nie, po co mi, przecież w nocy nie będę nigdzie jechał. No i dwunasta w nocy, Angelika dzwoni, idziemy na imprezę? Mówię, spoko. Wsiadam na motor, patrzę, pusty bak. Tankuj zawsze wieczorami, człowieku. Takiej Hondy wchodzą maks trzy litry, ale to musi być całkowicie pusty zbiornik, żeby trzy litry weszły. Teraz zatankuję dwa, a sprawa z koleżanką jest rozwojowa, jadę do niej za pół godziny. Kolejna scena done. Co oglądasz? <laughs> A, myślałem, że to starszy odcinek jakiś, co Alvin śpiewał.
Dzień trzydziesty siódmy.
I nagle łup, takie dupnięcie centralnie tam nad, nad, wiesz, nad nami, nie?
No właśnie są takie, jakby coś spadało.
Nawet ja się przestraszyłam.
Ja już to kilka razy też słyszałem, jakby coś spadało z, z szafki na podłogę, coś takiego.
No. Więc później stwierdziłam, dobra, no nie zasnę, nie zasnę, tylko wstałam, włączyłam wiatrak, żeby szumy były, żeby cokolwiek, żeby zagłuszyć, nie? Nie myśleć.
Ja nie jestem pewien, jakbym zareagował na, w takiej sytuacji, jak ty miałeś, ale wydaje mi się, że właśnie bym poszedł skonfrontować tą sytuację.
No ale ja, ja ale
Ja w pierwszym
Poszedłbym na górę.
ja byłam!
momencie jak tam było, bo tam był hałas i o ścianę zrobiło takie jakby coś szurnęło mocno o ścianę. No to byłem obsrany, ale poszedłem tam sprawdzić, nie?
Mhm.
I przyszedłem, wiesz, już wydygany, siedzę tutaj, mówię, ja pierdolę. I stary, i pięć sekund później kroki tam, no to już mówię, nie, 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 tam na górę już nie idę, nie?
Mhm.
<laughs> Ale nie, ja wtedy też przecież poszłam zobaczyć, nie? I poszłam sobie, co to się dzieje, co to się dzieje. Ale no nikogo nie było, tylko czujesz, nie? Że coś tam jest.
Czy z tym uczuciem to wiesz, to może już być strach po prostu, nie?
To no ja, nie?
No, kręta.
Nie no, no ale dźwięki słyszysz, no.
Dużo się mówi o tym.
Hmm.
Go!
They already seen you in one episode, the one with the radio, and they there there were comments. I know who's that girl. She was in episode thirty-one in five minutes thirty-one seconds.
Really?
<laughs> You you were there for like four seconds?
Blah, blah, blah.
Something like that? And they already know? Wiozłem Angelikę do pracy i muszę ogarnąć jakieś warzywka. Lubię warzywka. Okej, warzywka ogarnięte, lecimy na chatę. Warzywka ogarnięte, ale zapomniałem o kurczaczku, a białko musi być, jak to mawiają starożytni cyganie. Masa sama się nie zrobi.
Hi.
Kurczaka muszę trzymać w motorze, żeby pączek nie czuł zapachu i nie szczekał jak pies. Pewnie się zastanawiacie, jak ta cała historia z Angeliką wygląda w tym momencie. To żeby długą historię zamienić w krótką historię, powiem tak. Angeliki chłopak mieszka na wyspie obok, Dumaguete. Pojechała ostatnio do niego w odwiedziny, on pracuje w nocy. Chciała go zaprosić na kolację. On sobie nie wziął w tym czasie wolnego, czego ona nie do końca rozumiała, ale okej, nie, powiedział, że nie może wziąć wolnego, nie może pójść z nią na kolację. No dobra, jakby koniec tematu. Wychodząc później po wodę od siebie tam z boarding house'u, zobaczyła swojego chłopaka ze swoją byłą dziewczyną, jak wsiadają na motor i odjeżdżają. No i oczywiście chwilę później do mnie zadzwoniła, ryk, rozmawialiśmy przez około godzinę. Mówiłem jej, żeby próbowała znaleźć pozytywy w tych wszystkich negatywach, czyli na przykład to, że przynajmniej wie, o co chodzi, widziała, może z nim porozmawiać o tym, no i tyle. Tak naprawdę no, nie do końca wiedziała, o co chodzi, powiedzmy. Na drugi dzień ten chłopak przyszedł do niej rano z lodami i jakby udawał, że nic się nie stało. Ona się go pytała, dlaczego byłeś z tą dziewczyną i to jest twoja była przecież, a nie, to nie tak jak myślisz, to Ona poprosiła mnie, żebym ją podwiózł, bo o tej godzinie już nic nie jeździ, nie ma jakby trajków. Angelika, Angelika mówi, że nie, o tej godzinie są jeszcze trajki i że nie wierzy mu, a on nie, że proszę nie rozmawiajmy o tym i tyle. No i tutaj pojawia się pytanie w głowie każdego jakby białego człowieka, okej, no w sumie tutaj jest jakby oczywiste to, że gościu sobie pogrywa i no co, unika tematu, żeby po prostu jakby go zakopać pod dywan. No i zadziałało. Zakopał pod dywan, byli później gdzieś tam na jakiejś powiedzmy randce, na jakichś basenach. No, no i tak wygląda sytuacja mm, mniej więcej na, na tą chwilę. Oprócz tego co, no rozmawiamy o tym, ona mówi, że nie wierzy mu, nie ufa, nie wie co ma robić. Jest taka jakby na rozstaju dróg. I to nie jest tak, że ja chcę teraz wykorzystać sytuację i wchodzę w to. Nie, ja chcę, żeby ona po prostu robiła to, co uważa za słuszne i to, co podpowiada jej własne serce. Jeżeli będzie chciała z nim być, to jest absolutnie jej sprawa. No, ale spotykamy się. Zastanawiam się, czy to nie będzie wyglądać troszeczkę tak, że jej chłopak ma jakąś laskę na boku i ona to jakoś tam akceptuje i czy nie będzie chciała dążyć do sytuacji takiej, że ona też będzie miała kogoś na boku, czyli mnie, i taki będzie sobie jakiś tam czworokąt dziwaczny. No nic, zobaczymy na spokojnie. Peace! Lecę na siłkę.